Ja jestem Kasztan i dzisiaj gramy znowu w Mirror's Edge. Dziękuję za wszystkie pozytywne komentarze, znaczy za komentarze, za łapkę w górę, za suba. To jedziemy dalej. Dzisiaj zobaczymy siostrę Kate? Nie, H? Czy Fate? Nie wiem. Nie wiem, to jest chyba... Tak, siostra Fate. Ale nie wiem, jak ona ma na imię.
Drake mówi, że w West Arland było gorąco. U Pope'a. Chyba tam idziesz, bądź ostrożna. Nie wiadomo, co tam się dzieje.
Ale się dowiemy. I tak, z tego co wiem, to siostra Fate. Tylko czekajcie, <laughs> bo ja nie...
Wiesz, że startował na burmistrza?
No dobra.
Wreszcie ktoś, kto by zrobił coś dobrego.
Nie skoczyłem. Siostra Fate jest policjantką. Tyle wiem. Serio, od nowa wszystko. Ja nie wierzę. Doskoczę, doskoczę. Dobra. No dobra. Szybko. Ja nie wierzę. Dobra. Znowu spadłem. No nie. Chodzić nie umiem. Nie dość, że normalnie nie umiem chodzić, to jeszcze. Dobra. Udało się trzeba na spokojnie, nie stresować się, tak. Bo nie ma się czym. Doskoczę. Jezus, myślałem, że już nie doskoczę, no ale dobra, doskoczyliśmy.
Drake mówi, że w West Arland było gorąco. U Pope'a. Chyba tam idziesz, bądź ostrożna. Nie wiadomo, co tam się dzieje.
Idziemy do tej miejscówki, co ten tak jakby kolega Fate mówił. I poznamy, tak jak mówiłem,
Wiesz, że startował na burmistrza? Wreszcie ktoś, kto by zrobił coś dobrego.
siostrę Fate. Dobra. Dobra, po drzwiach. Jak widzicie, fajnie wygląda ten budynek. Czy mi się podoba? A właśnie, bo ja miałem jeszcze opcję. Grafika. A bo dobrze, po odcinku to zrobię. Właśnie nie wiem czemu. Czekajcie. Aha, dobra. Właśnie nie wiem czemu mi nie laguje jak gram, ale film laguje. Nie wiem, możecie mi to powiedzieć w komentarzach, jak wiecie.
Chcesz zabrać dzieci do centrum handlowego New Eden w ten weekend? Zatrzymaj się w restauracji Taste New Eden na śniadanie, lunch, obiad lub na małą przekąskę. Taste New Eden to prawdziwy smak raju.
Okej, na pewno tam nie będę. Okej.
To mamy siostrę Faith.
Kate.
Kate.
Co ty tu robisz?
Co się stało? Czy ty?
Nie! Nie poznajesz go?
Powinna.
To Robert. Robert Pope, przyjaciel taty.
Cholera, ten Pope?
Zadzwonił. Rzadko się odzywał, odkąd jestem w służbie. Miał włamanie w zeszłym tygodniu. Siedzi w polityce. Nie czytasz wiadomości?
To już nie wiadomości, tylko reklamy.
Kandydował na burmistrza.
Pewnie to włamanie go ostro wystraszyło, nie?
Tak myślałam, ale to było dziwne. Powiedział mi o włamaniu, poprosił o przejście, a potem pytał o ciebie.
Serio? Nie widziałam go co najmniej od 10 lat.
Cóż, żył jeszcze, gdy dotarłam. Siedział przy biurku. Pisał. Straciłam przytomność. Gdy się ocknęłam, nie żył. Zastrzelony prawie na pewno z mojej spluwy. Na biurku była książka, pamiętnik. Nie ma go. Nie wiem, czy ktoś jeszcze był w budynku. Zostawiłam radio w wozie. Jeszcze tego nie zgłosiłam.
Chodź, idziemy. Wezmę cię w bezpieczne miejsce.
Nie mogę teraz uciekać. Nie jestem jak ty. Ucieczką udowodnię swoją winę.
Myślisz, że to był wypadek, Kate? W tym mieście nie ma wypadków. Ktoś chciał go zabić, a ty za to dostaniesz po dupie.
Pomóż mi, Efi. Błagam. Masz przecież kontakty. I to te właściwe. W tym coś jest. Musiał coś wiedzieć.
Nie mogę się w to mieszać, Kate. Wiesz, kim jestem.
Och, cudnie.
Nie mogę.
Faith, niebiescy w drodze. Zrywaj się stamtąd. Natychmiast.
Postaram się, Kate.
Jeśli coś pójdzie źle, znajdź Millera, mojego przełożonego. Przekaż mu wszystko.
Ja nie żartuję, Faith. Oni się nie cackają. Zjeżdżaj stamtąd.
No idź! Faith. Dziękuję.
Okej, i to była nasza siostra.
Cholera.
Znaczy Faith siostra.
Wyjdź z budynku, Faith. Ruszaj.
Dobra, teraz trzeba szybko się wydostać z tego budynku, ponieważ policja nas goni. Czyli tak zwani niebiescy w tej grze.
Złot cię dogania, Faith. Szukaj drogi ucieczki.
Dobra, na górę tutaj szli. Bo w tej grze dachy to nasi przyjaciele. Tak powiem sobie, bo mogę. Dobra. Tylko gdzie teraz mam biec? Aha, dobra, do windy. Tak, do windy. Chyba. <laughs>
Wyjście powinno być przez księgowość.
Ajajaj. Dobra, idę tutaj. Tutaj. Okej, i do góry. Mam nadzieję, że mnie nie dogonią. Oh shit! Oj, oj, oj. A, że teraz pierwszy. Szybko! Fate.
Okej. Dobra, może mi się jeszcze uda uciec. Bo ja nie mam pojęcia gdzie teraz. Nie pamiętam. Aha, tutaj do windy. Dobra.
Atakować podejrzaną!
Aj, tutaj miałem iść, tylko że było zablokowane.
Cholera.
Wyjdź z budynku, Faith. Ruszaj.
No, czyli wszedł błąd gry. Muszę powtarzać to jeszcze raz. Niestety.
SWAT cię dogania, Faith. Szukaj drogi ucieczki.
Dobra. Teraz no nie ma tutaj, tak?
Wyjście powinno być przez księgowość.
No nie blisko, bo ja tam nie wejdę teraz. Oj, oj, oj. Ojajaj, no nie wierzę w to, no.
Cholera.
Wyjdź z budynku, Faith. Ruszaj.
Ty, a ta gra jest durna. Po prostu masakra. Dobra, spoko, tu pan.
SWAT cię dogania, Faith. Szukaj drogi ucieczki.
No, no to w tamtą stronę mam iść, tak?
Faith, uciekaj.
No, a co robię, no? Ziomuś, spokojnie, czekam. Tam nie pójdę. Tam też nie.
Wyjście powinno być przez księgowość.
Dobra. Aha, dobra. Lol, a jestem ślepy. Dobra, i teraz powinniśmy... Oh, shit. No to teraz żem sobie zrobił. Że ja nie mam jak wyjść teraz. A tutaj nie wyjdę. No właśnie. Ajaj.
O shit. To już coraz bliżej. No właśnie. Tam trzeba iść. A, dobra. To teraz mnie zabili, ale teraz już będę wiedział, jak mam iść i gdzie. Aha, dobra, tutaj mnie zrespawniło, no to nawet lepiej. Ajaj. Szybko, hej! Ja się złapać nie mogę. Ale jak widzieliście, ja się tam trafić w ogóle nie mogę, nie? To jest właśnie chore. Aha, dobra. <laughs> Ja nie mogę. Ja w to nie wierzę. No, no. Ej, no czemu ja nie mogę wyjść z tej ściany? Aj, dobra. Dobrze. Aj, chodź, chodź, no, udało się. I za chwilę się znowu. Dobra, i teraz do góry. Chodź. Dobra, no mogłem trafić tymi pociskami. No, lekko. Czekaj, co? Nie. Aha, dobra, lewy shift, dobra. Okej, tak to już easy. Dobra, może mnie nie zabiją. No. Wytrwałem tego po prostu nie wiem, czy to i tutaj nie trafiłem. Jak zwykle, ja chcę trafić tym razem.
Okej. Tutaj, dobra, przewrót. Aj, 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 aj.
Staszek nie będzie się z wami bawił. Tyłki w troki i do budynku wiadomości CLC. Znajdę wam drogę.
Tutaj ślizg. Nie trafił mnie chyba, nie? Tak to skomplikowane, że mnie nie mogę trafić. Znaczy, trafić nie mogą raczej, ale zabić mnie nie mogą. Przynajmniej
Za bardzo cię widać, Faith. Zdejmą cię. Ślij się.
Dobra, no to proszę powiedzieć, gdzie ja mam iść w ogóle. Prawdopodobnie do budynku będę szedł. Do jakiegoś. Tutaj w prawo. Dobra, pierwszy raz chyba jest... Nie, jest prawo, myślałem, że jest nie. To takie coś. Przynajmniej nie widzę. Chyba źle poszedłem, tak mi się wydaje. Nie, spadłem. Dobrze chyba szłem. Szedłem. Przepraszam za moją wymowę. Nie. Dobra. Czekajmy do góry. Czy mam nadzieję, że tutaj. Może no. Oj, oj, oj! Za bardzo widoczny byłem. Czekajcie, a gdzie ja jestem? Aha, dobra. Skurwiary. Nie, czy nie to udało. Dobra, teraz jestem bezpieczniejszy. Pracowałem. Oczywiście. Tutaj lewy. Aha, tutaj, dobra.
Hi, hi, hi. Tak trochę zrobiłem ich w konia.
Możesz odetchnąć. Co za bagno. Nie wierzę, że Pope nie żyje. Co za cholerne miasto. Znałaś go? Otworzyłaś puszkę Pandory. Przejdź mostem przez bulwar i ruszaj na Centurion Plaza.
No okej, no ale ja chciałbym wyjść, proszę pana. Okej, CTI. No jesteśmy ścigani przez organ policji. Czyli przez niebieskie to jest.
Zbliżają się do ciebie radiowozy. Nie masz za dużo czasu.
Dobra. Jak widzicie... O Jezus Maria, tam się odwrócił. Jesteśmy coraz bliżej ziemi, tak? Jezus Maria, <laughs> czemu ja to robiłem? No dobra. Dobra, jak zejdziemy na ziemię, to skończę sobie odcinek.
CTI News ma bardzo ważną wiadomość. Prawnik i kandydat na burmistrza Robert Pope został znaleziony martwy w swoim
Dobrze. Tutaj.
Zbliżają się do ciebie radiowozy. Nie masz za dużo czasu.
Będziemy regularnie informować o rozwoju sytuacji.
Dobra, dobiegliśmy. Znowu jesteśmy w budynku, ale to nie krótko. Czyli jak widzicie, ogólnie chcą nas zabić, bo my nie chcemy się poddać. Czy jest takie trochę, no tak, może, tak, no to jest to.
Próbują cię otoczyć, Faith. Przebij się przez plac.
Oj, oj, ja teraz nie wiem, gdzie mam iść. Tak, stąd wyszedłem, to muszę iść stąd. O Jezus, dobra. Jesteśmy już praktycznie na ziemi. Ale jak widzicie...
Próbują ci odciąć drogę na wprost. Przebij się przez linię, szybko.
Dobra.
Musisz dotrzeć do placu.
Okej. Będzie safe, to też trzeba zapiszę. Bo jak sobie wyjdę do Centurion Plaza.
Nabierz powietrza w płuca i biegnij, Faith.
Tutaj chyba w lewo trzeba było iść. Okej.
Nie oglądaj się za siebie, Faith, tylko biegnij dalej.
Jak będzie zapis, to dopiero zapiszę.
Powinno być jakieś wyjście przy kładce dla pieszych na kolejnym placu. Krieg zbliża się z drugiej strony, żeby cię wyciągnąć.
Okej. Dobra, to na razie save'a nie ma, tak? Po co są jeszcze troszkę pociągnę ten odcinek.
Tutaj chyba powinien być save, tak?
Niebiescy przed tobą ma.
A więc tak. Tutaj zakończymy sobie odcinek drugi. Myślę, że jutro będzie trzeci. Głosujcie oczywiście w pierwszym odcinku, którą gra ma wyjść jako druga, tak? W sensie, że będą prowadzone dwie serie tak samo, nie? Na przemian będą się pojawiać filmy. No i co? Komentujcie, subujcie i na razie.